I've seen a lot of change, been through a lot of pain. Some things are not the same as they were a year ago. But all will be okay. I move on each and every day.
Halo, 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 witam Was serdecznie, ja i Frodo. Chodź tu, chodź tu, chodź, patrzcie się. Pierwszy raz na filmie będzie występował, nie tylko na rolce, ani na jakimś skrócie. Jest i on, Froduś, Froduś, z którym niedługo się pożegnam, bo przyszedł ten moment, ta chwila, kiedy wyjazd do Calpe zbliża się wielkimi krokami. I dzisiaj, zgodnie z zapowiedzią sprzed tygodnia, chcę nagrać taki odcinek, co ja takiego biorę do Calpe, dlatego walizka już przygotowana, jeszcze pusta, więc idzie ją podnieść bez problemu. Moje rzeczy również tutaj gotowe, które pakuję, więc serdecznie Was zapraszam na takie przygotowanie się na wyjazd na rower do jakiegoś innego kraju, gdzie trzeba dolecieć samolotem. W tym wypadku jest to Calpe w Hiszpanii, rejon Alicante, na 100 km na południe od Walencji. Więc moi drodzy, zapraszam do obejrzenia tego odcinka i oczywiście, jeśli ktoś tego jeszcze nie uczynił, to serdecznie zachęcam do subskrypcji kanału. O, słuchajcie, przyszedł mail z Ryanaira, żeby odprawić się przez internet. Więc nie ma problemu i się odprawiamy. Zresztą odpraw się online co najmniej 2 godziny przed lotem, aby uniknąć odpłaty 55 euro za odprawę na lotnisku. Słuchajcie, więc pierwsza rzecz, Ryanair każe się sobie płacić za odprawę na lotnisku, no dlatego lepiej to zrobić poprzez aplikację. Ja taką aplikację posiadam, więc wchodzimy w nią. To nie są trudne sprawy. I tak naprawdę, moi drodzy, gdy ja pierwszy raz to rok temu robiłem, to myślałem, że to będzie bardzo, to bardzo skomplikowane, a okazuje się, że jest to bardzo proste. Wystarczy właśnie ściągnąć sobie aplikację i poprzez aplikację wszystko tutaj sobie porobić i można się śmiało odprawić. Więc ja już tutaj klikam, klikam, klikam i zaraz będzie wszystko gotowe. Ja już odprawiony, więc naprawdę chwilę to zajmuje, tylko trzeba tam w aplikacji podać albo dowód osobisty, albo paszport. No i w tym wypadku, kiedy podróżujemy po Unii Europejskiej, wystarczy do tego nasz osobisty dowód. Natomiast jeżeli poza Unią Europejską, no to już musimy wpisać paszport, to o tym też pamiętajmy. Słuchajcie, Tak odnośnie tego pakowania to chciałbym tylko zaznaczyć, czekajcie, odłożę sobie komóreczkę. Chciałbym zaznaczyć tylko, że tu nie będzie mowy o pakowaniu takich rzeczy jak bielizna, rzeczy do chodzenia na co dzień. Skupimy się typowo na tym, co sportowe. No bo padały różnego rodzaju pytania odnośnie tego mojego wyjazdu do Calpe. Przede wszystkim, czy zabieram ze sobą rower. Myślę osobiście, że gdy lecimy na krócej niż 2 tygodnie, to tego roweru nie opłaca się ze sobą zabierać. Ja rok temu byłem na 7 pełnych dni jeżdżenia, czyli łącznie 9 dni, bo pierwszy dzień no to podróż, kolejny dzień powrót, ale 7 dni na miejscu i wynajęcie roweru na miejscu wychodzi taniej niż gdybyśmy mieli przede wszystkim załatwić sobie jakąś walizkę rowerową albo ją kupować. Myślę, że w momencie, kiedy nie podróżujemy aż tak często, na przykład jest to raz albo 2 razy do roku, no to raczej nikt w taką walizkę się nie będzie wyposażał, no bo ona trochę kosztuje. No to kwestia wynajęcia tej walizki to jest pewna opłata. No i opłata za bagaż, który jest, no jakby się nie patrząc, taki bardzo gabarytowy, troszeczkę inny niż taka zwykła walizka, więc pewnie też to kosztuje trochę więcej, więc należy to sobie przeliczyć, czy taniej będzie wynająć rower na miejscu, czy brać ze sobą. Oprócz tego, gdy bierzemy rower ze sobą, no to też musimy posiadać tego różnego rodzaju umiejętności, żeby ten rower później złożyć na miejscu, przygotować do jazdy, a na koniec go rozłożyć, wpakować we walizkę, no bo tam trzeba jednak troszeczkę rzeczy poodkręcać. Więc ja idę na łatwiznę, no i też tnę koszty, no żeby te koszty były troszeczkę mniejsze, no to wynajmuję rower na miejscu. Rok temu właśnie tak zrobiłem i byłem mega zadowolony. Tutaj polecam z serca i to nie jest żadna reklama, ponieważ nikt mi za to nie płaci, tylko to jest moje osobiste doświadczenie. Wypożyczalnia rowerów costablanca.cc mają swoją... No ty już tutaj nie tego. Chodź tu, chodź, chodź, chodź. Mają wypożyczalnię rowerów w centrum Calpe. Sprawna obsługa, wszystko idealnie przygotowane, naprawdę jest to super sprawa. Oprócz tego prowadzą to Polacy, więc bez problemu po polsku także się dogadamy. Słuchajcie, Frodo tutaj dostał teraz szału. No, co ty robisz? No, bawić się chcesz? Nie ma zabawy, musimy odcinek nagrać. Słuchajcie, już za samego Froda, no to proszę tutaj lajki, suby i podwijanie tego filmu. Dobrze, ty się już spokój, spokój, siad, siad, spokój, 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 siad. Usiadł, żeby nie było. No, więc polecam costablanca.cc. Oni też wynajmują apartamenty, hotele za ich pośrednictwem, właśnie ja tak robię. I patrzcie się już, tylko chodź tu, chodź, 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 idź stąd.
No, trzeba go tutaj się pozbyć było, bo no nie da nagrać. Dobra, słuchajcie, musimy przerwać, bo Frodo dostaje szału. Ty, szaleńczy mały, chodź, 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 chodź. No, jest już u siebie na miejscu na dole, tam jego królestwo, jego osobisty mały grajdołek. Natomiast myślałem, że będę mógł z nim tutaj nagrać, a jednak dostał szału, bo chce się bawić. Ja często zapominam, że to jest jeszcze malutki szczeniaczek. A czy malutki w sensie, że ma dopiero pół roku, no ale jest dalej szczeniakiem, mimo że waży już 30 kilo, jest dość potężny. No więc wracając do kwestii roweru, to już musimy sobie przeliczyć i zobaczyć, co dla nas będzie wygodniejsze. Dla mnie wygodniejsza opcja jest właśnie taka, żeby jednak rower wynająć na miejscu, bo niczym się nie przejmujemy. Dodatkowo Costa Blanca też zapewnia transfer z lotniska w Alicante w jedną, w drugą stronę, no więc człowiek jest naprawdę zwolniony z tej troski o to, jak się tam dostanie, więc opcja taka naprawdę dla ludzi, którzy boją się załatwiania pewnych rzeczy, może nie czują się tak sprawnie językowo. Więc to jest jedna sprawa odnośnie roweru. Można przywieźć swój, można wypożyczyć. Pytanie, jak nam się to opłaca, jak nam się chce w to wszystko bawić. Każdy z nas wybiera, co jest dla niego wygodne. Ja rower wypożyczam. Więc gdy mamy już załatwione te kwestie, właśnie odprawienie się, już na miejscu ten rowerek będzie czekał przygotowany, no to trzeba się spakować, więc bierzemy się za pakowanie, otwieramy walizkę i teraz, słuchajcie, ja biorę bagaż duży. Dlaczego biorę bagaż duży? Ponieważ kosztował 30 zł więcej niż bagaż taki kabinowy. To gdy rezerwowałem bilet, no wiadomo, że trzeba było jakąś walizeczkę wziąć, więc była opcja plecak właśnie z kabinówką, no i to kosztowało. I była opcja plecak plus duży bagaż właśnie 20-kilogramowy rejestrowany i tam było drożej chyba 35 zł. No więc ja się nie zastanawiałem i biorę bagaż duży. Dlaczego? No bo nie czuję się ograniczony, że nagle muszę się jakoś specjalnie zmieścić do tej kabinówki. Na pewno by szło, natomiast no w kabinówce z racji tego, że to jest malutka walizka, dużo miejsca zajmą te rzeczy, których nie można zwinąć, to znaczy kask i buty rowerowe, które są sztywne. Kask no jest sztywny, można do kasku duże zapakować, natomiast mimo wszystko pewne są ograniczenia odnośnie tego miejsca w tej walizce. W dużej walizce, zważywszy na to, że kosztowało to, mówię, 35 zł w jedną stronę więcej, no to żadne pieniądze, a tu się nie muszę martwić i mogę zabrać więcej rzeczy. I z racji tego, że właśnie mam duży bagaż, no to zabieram ubrań rowerowych na 4 dni swojego jeżdżenia. Tyle, ile będę tam na miejscu, czyli wtorek, środa, czwartek, piątek, to będą dni, kiedy będę jeździł, więc biorę 4 pary spodenek, trochę więcej bluzeczek, ale o tym za chwilę, skarpetki, Czapeczki, rękawki, wszystko zaraz Wam opowiem, co tak naprawdę do tej walizki wyląduje i na co zwrócić uwagę, jak trzeba się na taki wyjazd, jakby się nie patrząc, w zimie przygotować. Walizka przygotowana, tutaj leży cały ten mój majdan, który ze sobą zabieram, a tutaj się Wam pochwalę w tle mój malutki księgozbiór. Bardzo lubię czytać książki, mam dość dużo książek, no więc tak to wygląda. Natomiast zanim zaczniemy to pakowanie, czyli wrzucanie do tej walizki właśnie tych rzeczy, które zabieram ze sobą, to pod ostatnim filmem padło, to było zakręcone pytanie, padło takie pytanie na temat urlopu u księży, jak to wygląda i myślę, że warto w tym miejscu, kiedy ja właśnie na ten urlop się szykuję, troszeczkę na ten temat powiedzieć. No przede wszystkim mi jako księdzu przysługuje urlop, tak? Mam urlop w 30 dni w ciągu całego roku do wykorzystania. I to się bierze przeważnie w czasie wakacji. I ogólnie rzecz biorąc, jak byłem wikarym, no to gdzieś tam w maju siadaliśmy z proboszczem danej parafii, z innymi wikarymi, jeśli byli, no i żeśmy tam gdzieś sobie rozpisywali, kto kiedy wyjeżdża, no bo wiadomo, że jeśli jest nas więcej i ktoś wyjedzie, no to wtedy musimy przejąć za niego obowiązki. No tak to wyglądało. I dlatego na parafiach w czasie, kiedy są wakacje, no jest o wiele mniej takiej pracy duszpasterskiej, w znaczeniu nie ma dodatkowych gdzieś tam nabożeństw, jakichś spotkań grup, tego wszystkiego, no bo jest mniejszy skład osobowy i żeby to wszystko ogarnąć, tak to wygląda. Natomiast w tym momencie, kiedy zostałem proboszczem, jeszcze jestem sam na parafii, no to jeśli chcę wyjechać na urlop, to sam muszę sobie to zorganizować. Tam było takie pytanie i stwierdzenie, czy kuria w tym jakoś pomaga. No otóż kuria w niczym nie pomaga, nie zapewnia mi żadnego zastępstwa. Tak naprawdę ja muszę sobie to gdzieś wygospodarować. No i ten urlop raczej, gdy jest się proboszczem samemu na parafii, no to się ustawia tak, że przeważnie wyjeżdża się w tygodniu. No ja ten swój wyjazd właśnie feriowy tak zorganizowałem, żeby wyjechać w poniedziałek, wrócić w sobotę, to znaczy, żeby niedzielę jedną i drugą być na miejscu, no bo bym musiał szukać zastępstwa na tę niedzielę. A że są ferie, no to właśnie każdy ksiądz, który gdzieś tam na te ferie nie wyjeżdża, jest taki, że można byłoby go wykorzystać na zastępstwo, no jest z tym problem. Natomiast w ciągu tygodnia no, nikt się nie zgłosił, że chce mszę świętą, nie zamówił intencji, no więc po prostu u mnie w parafii w tym momencie tych intencji i tych mszy w ciągu tygodnia nie będzie. Natomiast no, jeśli ktoś ma ochotę, no to tutaj dookoła jest bardzo dużo parafii, więc można śmiało podjechać do innego kościoła i tam skorzystać z Eucharystii w ciągu tygodnia. Natomiast parafianie to wiedzą. I u mnie jest tak, że jeśli nie ma intencji, to raczej też ludzi na mszy świętej nie ma. Więc tak to jest kwestia rozwiązana. Natomiast zaraz po powrocie z Właśnie z ferii, z Calpe, wyjeżdżam na rekolekcje. Znaczy ja prowadzę rekolekcje u kolegi w Kadłubie pod Strzelcami, księdza Damiana Stańka. Tam mnie zaprosił i od Środy Popielcowej do pierwszej niedzieli i już na Środę Popielcową, na niedzielę, pierwszą niedzielę Wielkiego Postu mam zastępstwo, przyjadą tutaj księża, żeby poodprawiać mszę, żeby to wszystko było tutaj załatwione i ludzie mogli w tych szczególnych dniach właśnie Środy Popielcowej czy już niedzieli skorzystać z Eucharystii. Natomiast jeśli chodzi o urlop, no to ja jako proboszcz sam muszę gdzieś o to się zatroszczyć, żeby móc na taki urlop wyjechać. Jako wikary było lżej, no bo się zgłaszało tylko proboszczowi jadę, no i było z głowy. No i okej, to mamy pewne rzeczy już wyjaśnione, więc bierzemy się za pakowanie, zaczynając od rzeczy, bym powiedział, najważniejszej, którą należy zabierać ze sobą na każdy wyjazd rowerowy i na każde wyjście na rower. I oczywiście, jak idzie się domyślić, chodzi o kask. Kask, który moim zdaniem jest w tym momencie najważniejszy. Bez kasku nie wychodzimy na rower, jeździmy zawsze w kasku. I dlatego ląduję jako pierwszy do naszej walizki, no ponieważ jadąc tam do Hiszpanii, no nie zabierając kasku, no byłaby to, jakby się nie patrząc, wielka głupota, no bo to jest jedyna rzecz, która nas na rowerze chroni, więc kask zabieram ze sobą. Kolejna rzecz, jeśli już jesteśmy przy takich gadżetach, no to sięgam po kolarskie buty. Gdy zamawiałem rower, zaznaczyłem, jakich pedałach jeżdżę, czyli w SPD-SL, więc one będą tam przygotowane właściwe pod moje bloki, więc także buty zabieram ze sobą. Z tego co wiem, to kask chyba idzie tam wypożyczyć na miejscu, aczkolwiek wolę mieć swój, natomiast no buty należy zabrać ze sobą. A przy gadżetach, no to oczywiście okulary rowerowe, proszę bardzo, tutaj już przygotowane, żeby nie było, też lądują i licznik mój Garmin Edge 840, z tego co pamiętam, czyli komputerek rowerowy, gdzie mogę także wgrać ślady nawigacji, ślady, po których mogę jeździć. Przyznam się, że rok temu, gdy tam byłem po raz pierwszy, to bardzo dużo z tego korzystałem, zgrywałem traki, żeby się nie pogubić, ale już po kilku dniach jeżdżenia mniej więcej człowiek już wiedział. Natomiast fajnie sobie to zaplanować gdzieś na laptopie, później zgrać na komputerek i ruszyć w drogę. No to gdy mamy już zapakowany kask, rower, okulary, komputerek, no to czas wziąć się za ubrania. I moi drodzy, tutaj jest tak, że my jedziemy w zimie. U nas pogoda jest jaka jest, każdy widzi, wystarczy wyjrzeć za okno. Natomiast no, w Hiszpanii, tam Costa Blanca ma to do siebie, że raczej temperatura jest bardzo fajna. Rok temu no, pogoda mnie niesamowicie zaskoczyła, że było piękne słońce, że pięknie człowiek mógł się opalać, no ale to dalej jest zima, więc na podjazdach człowiek jest zgrzany, a zjazdy robią swoje. Dlatego tutaj wybierając odzież, którą bierzemy ze sobą, no trzeba naprawdę przemyśleć, bo to nie jest tak jak w lecie, że weźmiemy tylko krótkie spodenki, koszulkę i możemy jeździć, bo ta pogoda czasami się zmienia, to czasami jest tak, że owszem, będziemy wjeżdżali w słońcu gdzieś na dużą wysokość, a później na zjeździe będzie lodowato, albo będzie zjazd od północnej strony. Ja tak pamiętam, rok temu zjeżdżałem właśnie na północną stronę stoku górskiego i jechałem w taką dolinkę później właśnie od północnej strony, z jednej strony góry, które zasłaniały słońce, no i było mega zimno, co więcej, nawet lód był w niektórych miejscach, bo też tam płynęła rzeczka, było dużo mokrych nawierzchni asfaltu, więc naprawdę no, pogoda jest taka różna. Natomiast rzecz, którą biorę na pewno ze sobą, no to spodenki rowerowe i w tym momencie biorę, tak jak już mówiłem, jadę na 4 dni, więc 4 pary. Ja to tylko dzisiaj tak wrzucam, później sobie to wszystko ładnie ułożę. Więc dół mamy załatwiony, no ale gdy będzie kiepska pogoda, no to co zrobić? Czy nie warto zabrać ze sobą długich nogawek? Nie za warto zabrać spodni z długich. No ja mam spodnie długie, ale typowo zimowe, więc na tamte warunki na pewno będzie to za ciepłe. Nie mam spodni 3/4, wiele osób tam jeździ na spodnie 3/4, dlatego zabieram ze sobą nogawki, czyli to niesamowita część garderoby, którą sobie zakładamy, jak jest zimno, a jak się robi ciepło, w każdej chwili możemy się zatrzymać i te nogawki zdjąć, zwinąć, schować i jechać dalej. Więc nogawki na taki wyjazd obowiązkowy. Co za tym idzie, jak już jesteśmy przy nogawkach, no to też góra, czyli rękawki. Biorę ze sobą rękawki, ponieważ zabieram także ze sobą, tutaj mam przygotowane 4 koszulki z krótkim rękawem. Mam nadzieję, że będę tylko z nich korzystał, bo patrzyłem się na prognozę pogody, no to zapowiadają od 17 do 20 stopni na te 4 dni, więc mam nadzieję, że to będzie główna część mojej garderoby. Natomiast właśnie to ubieranie się na cebulkę powoduje, że możemy zabrać ze sobą te rękawki, rano założyć, bo będzie chłodniej, a w każdej chwili zdjąć, albo właśnie gdy przychodzi jakiś zjazd, możemy również te rękawki sobie tak samo jak i nogawki włożyć, więc to jest naprawdę super sprawa, więc koszulki lądują do naszej torby, no ale koszulki same nas nie uchronią. Musimy dbać o klatkę piersiową, tak jak już powiedziałem, niby jest ciepło, a może zrobić się w każdej chwili zimno, zwłaszcza na zjazdach, dlatego mam tutaj przygotowane również potówki. 4 potówki, które biorę ze sobą, 2 czarne, 2 jasne, które po prostu będę zakładał na siebie pod koszulkę. Tak naprawdę to robi robotę i pomaga. Znowu, gdyby nagle zrobiło się na tak mega ciepło, że już bym się w tym pocił, no to co to za problem się zatrzymać, zdjąć tą potówkę, zwinąć i schować. Schować, bo to jest tak naprawdę no, prosta sprawa. No ale z racji tego, że przezorny zawsze ubezpieczony, to oprócz krótkiego rękawu biorę dwie bluzki, w tym bluzkę moją merino, która no jest niesamowita na różne zmiany pogodowe, i drugą bluzkę z długim rękawem na wszelki wypadek. A nuż rano wstanę, zobaczę, że pogoda raczej się zapowiada taka, że lepiej jechać w długim rękawie, no to zabieram długi rękaw. Natomiast ze sobą biorę także takie dwa oto gadżety, czyli torbę na ramę i taką właśnie torbę na kierownicę, tutaj na ramę z góry. Torba to jest oczywiście nie na ramę, tylko właśnie torba na kierownicę, gdzie zapakuję ze sobą i coś, co w zeszłym roku uratowało mi niejednokrotnie życie, dwie rzeczy. Z jednej strony kamizelka, no niesamowita na takie szybkie zjazdy, bo nagle coś się, żeśmy wjechali na górę, upoceni mega, za chwilę czeka nas zjazd, na tym zjeździe robi się chłodno, bo jest powiew powietrza, bo właśnie jest północny stok, więc automatycznie robi się chłodniej, no to taka kamizelka no naprawdę robi robotę, taka drobna rzecz zapakowana do takiej torby, a może uratować życie. I jeszcze dodatkowo kurtka, wiatrówka też, gdy wjedziemy gdzieś na górę, upoceni, tam czujemy już, że automatycznie wieje troszeczkę zimniejszy wiatr, zakładamy taką kurtkę i też nam życie może uratować. Więc tyle odnośnie tej garderoby, ale mamy jeszcze dodatkowe gadżety, czyli skarpetki rowerowe, 4 pary, a nawet 5 zapakowałem na wszelki wypadek, przezorny, zawsze ubezpieczony, tak jak i z majtkami lepiej zawsze sobie założyć, że coś się stanie i wziąć więcej na zmianę. Dodatkowo biorę rękawiczki, dwie pary, jedna, druga. Rękawiczki oczywiście bez palców, typowo takie rękawiczki do jeżdżenia na rowerze, nie z długimi palcami, bo aż tak zimno tam nie będzie. Mówię, temperatury od 17 do 20 stopni, oczywiście w cieniu. W górach może być inaczej, ale te rękawiczki całkowicie dadzą radę. Na wszelki wypadek biorę dwa kominy, tak jak już mówiłem, przezorny, zawsze ubezpieczony. No i oczywiście moje ulubione czapeczki pod kask, które Wam się tak bardzo mocno podobają, bo są różnego rodzaju, fikuśne czasami. Ja lubię, zwłaszcza gdy mamy taką pogodę wiosenną, nie do końca letnią, żeby w tych kaskach jeździć. Z jednej strony nam jednak tutaj głowę zabezpieczają, ale też łapią pot, a potu na podjazdach będzie bardzo, ale to bardzo dużo, z czego ja się cieszę. Kolejna sprawa, o której zapomniałem, za chwilę dopakuję, czyli pasek tętna, no bo chcę mierzyć swoje tętno na podjazdach. I oczywiście do tego dorzucamy jakiś ręcznik, wiadomo, jedziemy gdzieś tam niby do hotelu, więc ręczniki powinny być, ale ja zawsze jednak biorę ze sobą na wszelki wypadek, a oprócz tego ten ręcznik może przydać się, gdy pójdę sobie na plażę poplażować, bo też w zeszłym roku się udawało niejednokrotnie, a nawet codziennie wychodzić na plażę później po rowerze, żeby trochę tam się zrelaksować. No więc czujnik tętna, tak jak już mówiłem, a z tych rzeczy nierowerowych, no to te zwykłe rzeczy, które bierzemy ze sobą, kaputki, dresiki, piżamę, grube rzeczy. I to jest rzecz, o której musimy pamiętać.
Że my jedziemy do kraju, gdzie uważamy, że będzie mega ciepło i jest w ciągu dnia, ale wieczorami robi się chłodniej. A jest problem taki, że często w tych hotelach, w hotelach nie wiem, ale w apartamentach, rok temu miałem apartament, jest po prostu mega zimno wieczorem. Więc takie grube rzeczy w formie jakiegoś dresu, grubej bluzy, no naprawdę nam pomogą przetrwać taki wieczór czy taką noc, bo może się okazać, że w tym naszym apartamencie będzie chłodno. One były budowane, te apartamenty, z myślą o turystach w lecie, a nie tych, którzy przyjeżdżają zimą. No mam nadzieję, że w hotelu będzie troszeczkę inaczej niż w tym apartamencie, aczkolwiek wszystko okaże się na miejscu, więc przezorny jednak zawsze ubezpieczony, dlatego ja mimo wszystko zapakuję troszeczkę cieplejszych rzeczy, więc to już takie normalne rzeczy na wyjazd. Natomiast niech nas nie zwiedzie to, że w ciągu dnia właśnie jest taka super mega pogoda, że już tylko i wyłącznie na krótkie spodenki. Zresztą zawsze jest to ciekawe, bo miejscowi chodzą mega grubo ubrani, a turyści przyjeżdżają, bardzo często się rozbierają od razu, no bo cieplej się robi. To może być złudne, bo jednak to jest nad morzem, wiaterek zawieje chłodniejszy, nagle nas przewieje i nici z naszego kolarskiego wyjazdu, więc naprawdę myślmy. Nic nas nie zwalnia z myślenia, gdy jesteśmy tam na miejscu. Więc tak to wygląda. Mam nadzieję, że ten odcinek pomoże Wam, gdy przyjdzie Wasz rowerowy wyjazd i będziecie chcieli się na niego spakować, na co zwrócić uwagę, co zabrać. Ja z tych rzeczy rowerowych, to co tutaj zapakowałem, to w 100% biorę ze sobą. Plus oczywiście rzeczy normalne, plus oczywiście sprzęt do nagrywania, no bo ja lubię nagrywać, ale to już na pewno wiecie. Ja Wam dziękuję serdecznie za uwagę, pozdrawiam Was serdecznie, no i mam nadzieję, że już kolejne odcinki te niedzielne będą z Calpe. I że to słoneczko, które tam zobaczę, którego tam zakosztuję, że przywiozę ze sobą tutaj do Polski i już po powrocie też zacznie robić się u nas coraz bardziej wiosennie.